Pizga jak skurwysyn, widzowie. Wyburzone wszystko, pustaki do wzięcia na paletach. Przyjeżdżaj pan paleciakiem od razu z bomby, z buta. Dwie palety. Bez faktury. Lecym dalej. Tu też wszystko rozjebane. Te patyki pierdolone, obrzygane, obszczane, zasrane, obdojone wszystko. A te pustaki tam były już rok temu. By the way, czemu to jest kurwa takie ciemne? Podjeść się, a skurwysyn jebany. Domki jak domki stoją. Ten śmietnik był tu. Tam o, a teraz jest tam. Bez sensu. Kible jeszcze bardziej rozjebane niż były, co jest kurwa sukcesem. Tam wolna paleta do wzięcia. Studnia albo kibel. Nasrane. Lecimy dalej. Słup, a raczej jego resztki. Skrzynka, ty. Kurwa. Prąd doprowadzili do meliny. Szkoda, że już jej nie ma. Unlucky dał. I jo, pierdolę, ile cegieł do rozjebania. Lecimy dalej. Kurwa, wyjeżdżone. Ale heca. Płotu nie ma, więc chuj. Więcej pustaków. Tu coś też stało. Tu była trampolina, już jej nie ma. Tu było... No, na piwo wystarczyło, jakbyś dał to na złom. Chyba wątpię, szczerze mówiąc. Kurwa, nie stoi jebana tym razem. Idź pan w chuj. A kurwa mać, ta górka zawsze męczy, nie? Tam rozpierdalaliśmy butlę. Tu chlaliśmy. Czekaj. Gdzieś tu jakoś było wyjście. Tu, tu, tu. Tu chyba się zżygałem. Albo tam. Nie wiem. Te wszystkie kurwa dobre rzeczy w ogóle wywieźli w pizdu, nie? Roguwa fotel. Poszły się jebać. Myślałem, że na czymś kurwa usiądę, to się trochę przeliczyłem. Czekaj, krzesło wbite gdzieś może być. Chuj wie gdzie ona jest zresztą, pojebana akcja. Wszystko, wodę odkręcimy. No i gitara. Woda w melinie jest. Jakiś kurwa, chuj wie co, jakiś gumoleon. Ty kurwa, królik! Ole pizda. Ciekawe, czy się nagrał. Jo pierdola. Bober. Chuj.
Kurwa, tyle wspomnień. Tam na dachu ten menel chlał. W sumie to nie tylko on. Tutaj żygali. Tam, tu. Tutaj był pierwszy kadr z wiele awi. Gdzie była? Tutaj gdzieś stralnia, szczalnia była wszystko gdzieś tu. E, tu była roguwa, czy ona była tam? Tu była pe-, pe-, później w momencie. I tu był fotel. Tu na początku były dwa fotele, pamiętam. Chyba tutaj gdzieś. Tu była jeszcze kanapa, tam na początku tam była w ogóle roguwa. Tu był taki pokoik, ruchalnia tak zwana, gdzieś tak. Tu gdzieś I guess, nie wiem, chuj wie. Dawno i nieprawda. Słup został chociaż. Myślałem, że gdzieś się kurwa usiądę, a tu taki chuj jak słonia nos. Żyje. Resztki krzesła. Ale pizda widzowie, jeszcze mi się srać chce. Kurwa, obdojone. Co ty kurwa, spierdalaj. Da się na tym stanąć? Kurwa. Chuj, nie chce mi się. Ty, kurwa. Hold on. Kurwa, sie-, siedzie, siedzi się, let's go. Piwo, kurwa. Piwo. Panie, krzesło dziesięć na dziesięć. Normalnie jakbym się w myjni czuł. Tylko na zewnątrz. Ptaczki ćwierkają, bober spierdala. Ty, kurwa, właśnie jeszcze. Ostatnie wspomnienie Meliny. Puszki Boże. Harnaś. Tiger. Żywiec. Jakiś mrówek. Żuber. Lech. I to wszystko w sumie. Black. Ale heca. Jeszcze kurwa złom. I rurka P C V. I kolejny ziuber. Gdzie w ogóle są śmieci zakopane nasze. A tu jest kostka. Bam. Ale heca. Recenzja krzesła dwanaście na dziesięć. Zajebiście wygodne i wszystko. Melina style. Pozdro. Ja idę ssać, srać i obrzygać i wszystko.